No i zajechaliśmy do Ożarowa, miejscowości, która kiedyś była rozjeżdżana przez najróżniejsze samochody, dopóki autostrady poznańskiej nie wybudowano. W tej chwili no, też miasto puste dość, natomiast potencjał olbrzymi. Widać dużo samochodów, piękny urząd, jednocześnie komisariat policji. Ja myślę, że Ożarów też by wiedział, co zrobić ze środkami unijnymi, jako że jest, znajduje się w powiecie warszawskim zachodnim, który janosikowego płaci tak dużo, jak pozostałe powiaty okołowarszawskie. Myślę, że bardzo się cieszą z tej decyzji Trybunału Konstytucyjnego o niekonstytucyjności tej ustawy dotyczącej janosikowego. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mieszkańcy Ożarowa, jak również całego powiatu zachodniego warszawskiego, poprą listę Komitetu Koalicyjnego Europa Plus, Twój Ruch.